Dobra, elo. Dzisiaj rekord Polski. O, zobaczymy, jak pójdzie. Tego Samsunga, śmiecia, kurwa. Boli? No boli mnie, kurwa, boli mnie. Dobra, kurwa. Proszę, daj mi Samsunga. Daj mi Samsunga. Jeden na rozgrzewkę idziemy grać. Samsung? Nie. O, kurwa, jeszcze gramy na portal. Nie no dobra, to jest zmiana Seeda, nie? Nie wiem, że to będzie grał. Ja się nie śpieszę, kurwa. Tego mnie nauczył Samsung. Nie ma czegoś, co się śpieszyć. Na spokojnie trzeba. No można skipnąć, nie wiem, co to leci. No jak mam... Nie dostałem żelaza, <laughs> jak mam wykopać, kurwa, złoto? Dobra, tu jest. Złoty kilo nie może kopać złota. Dobra. Jeszcze po nitki pójdę szybko. O, fortecy już jest, no kurwa, zaraz gram jakiegoś koksa. Mam nitki, mam wszystko. Blazy, blazy, blazy. Chłop, mam blazy już, kurwa. Tu. Robię boom. Blaze booma robię. Twardy blok na to. Tak, tak i tak, nie? Kurwa. Co jest? Dobra, ty, nauka nie O kurwa! Nie poszła na marne. Po bambusa się można spinać? A kurwa, nie można. O kurwa. No jest tuba. 600 kratek. Okej. Jest to do wyłączenia. Jakiś rodzaj spy chart. No, trzeba użyć prawo Forsena w takim razie, no. Kurwa. Nie! Jak już endzie chłop jest? Ja pierdolę. O kurwa, dobra, on musi się w endzie, bo przejechał. Ty, no nie wiem, kurwa, no. Dobra, bo to jeszcze nie zabił smoka, może kurwa zjeba. GG? Co czy zabił smoka? Pano. Gdzie był ten portal? Tu. Czyli... A, czyli na dół, kurwa, w prawo. Ale co to jest za przeskok umiejętności? No, ten chłop tak miał niższą rangę od Samsunga. A, już mówiłem o tym, a powiem jeszcze raz, bo jest więcej osób teraz. Kupiłem te bilety na Taco i kupiłem je na płytę. To dobrze czy nie? Lepiej na płytę czy na trybuny kupować bilety? Na tych dużych koncertach. Bo na trybuny były droższe niż na płytę. No ale na trybunie się chyba siedzi, to dziwnie na koncercie, nie? Siedzieć. Ciekawe, czemu są tańsze na płytę. To jak to działa? Tam na płytę po prostu co? Kto pierwszy, to lepszy? Idzie naprzód? Ludzie kampią? A, pikole, mi się nie będzie pewnie chciało kampić. Ile przed. No ale tak mi się wydawało, że na trybunie to dziwne, co one...
To chyba część doświadczenia koncertowego, nie? Że jesteś stoisz wśród ludzi. A na trybunie w swoim siedzeniu każdy.
Zamykam powiek,
O, zaczynamy, VYSOTZKY już znowu czarny na seedy dzisiaj. A to będzie sub 3. Nie no, sub 3 to jest okej wejście chyba, no. Wątpię, że VYSOTZKY miał szybsze na tym swoim ranie. Po prostu miał farta pewnie na bastionie i z fortecy. No, generator kobla jest, co jest? Ja pierdolę. Kurwa, gdzie jest jakaś lawa? No kurwa. Nie no, jeszcze tu z boku muszę, no tak. Ja pierdolę, muszę kurwa zrobić chyba. Nie no dobra, to jest do reseta. To może się zrespię. No kurwa. Może się zrespię w tym bastionie. No coś jest. O ty. Gdzie jest ten bastion? Muszę przez fortecę przebiec, no. No dobra, ty no szósta minuta, nie jestem w bastionie jeszcze, a bastion.
Księga wieśniaka mówi jasno, jak masz na drugie Stefan, musisz mieć na pierwsze Łukasz.
No, ty ranem, gdzie jest ten bastion? O, jeszcze bridge to był, ja bym się tutaj zrespił. Boże, to byłby rekord. Jak się bluzka nosi, bo nie wiesz, czy siostrze nie kupić, to nie jest damska. Jest tylko lekko podcięta pod crop topa, ale to męski crop top. No jak uniosę lekko ręce, to odsłania pępek, no. <laughs> No ale nie wiem, kur... Dlatego noszę long sleeve'a pod tym, no. Znaczy no, po co ktoś miał wydzielić koszulki na męskie i damskie? To jest rabin? Nie. No, po co wydzielić na męskie i damskie, możesz unisex zrobić koszulkę i masz wyjebane, robić jedną zamiast dwóch. Taniej w produkcji i tak ci kupi. I jedna i druga płeć. O nie, dobra. To się jeszcze okaże, która minuta. To czy to ktoś? Ile to jest? 10% chyba na drop. Jak coś. Flinta z gravelu. No i tak puste.
Siema, kurwa, kim jesteś?
Za aborcją takich śmieci jak wy, kurwa.
No, za kim jesteś?
<laughs> Tak, widziałem, że Paul dostał. No też widziałem jak ten. Top G wczoraj dostał dziurę. No myślałem, że on jest jakiś zawodowcem tym K1 czy tam. No K1 chyba, nie? A przejebał jakiegoś chyba aktorzynę. Bottom G. Speedruny z Lukim Wysem. No chyba nie, no bo te challenge to o co można robić? O wszystko robiliśmy. <laughs> O śmierć? Jakbyśmy wszyscy mieli tak po 70 lat, już każdy by był w schyłku swojego żywota, to bym mógł zrobić taki challenge z nimi. Że kto k***a, przegra, ten idzie, dostaje zastrzyk uśmiercający. I <laughs> sucharem, no też trzeba to zrobić. Tak jak zaczynaliśmy, te pierwsze ten. O, pierwsze speedruny. To przegrywa idzie pod iniekcję.
Jak to się nazywa? Jak ktoś dobrowolnie chce umrzeć? Tak medycznie? Eutanazja, o, eutanazję, no. O, eutanazję robimy, Zakład. To i tak już końcówka życia, to czemu nie? Ostatni challenge. Ciekawe, kiedy nieśmiertelność będzie osiągnięta ludzka. No to nie może być takie ciężkie, no. To bo ja nad tym muszę popracować, żeby zatrzymać starzenie. To mi się wydaje, że ja bym to ogarnął. Nie, będzie tak, że AI to wykmini. AI nas uratuje. No, albo makler nas uratuje, no może... Myślę, że będzie tak, że makler stworzy, kurwa, osobliwość, czyli tam samoświadome AI. Nie, dobra, do reseta to jest. I te AI wykmini, jak żyć wiecznie. No, na pewno są jakieś minusy tego AI, no. No te wszystkie, no nie jest to idealne. Ceny RAMu na przykład. To, że firmy się bardziej teraz interesują robieniem właśnie... Kurwa, pierdalaj. Tak szmato. Odchodzą od jakichś konsumenckich technologii, tylko idą właśnie w stronę tego AI, każda firma. Też jakieś chyba ma środowiskowe minusy. Coś tam z wodą widziałem, ale nie wiem, nie czytałem dokładnie. Że niby wodę zabiera, kurwa, ze świata, z systemu. No, ale ogólnie mi się wydaje, że więcej jest pożytku z tego AI niż szkody. Nie, ten argument, że ludzie stracą pracę, jest kurwa bez sensu, no. Tak samo jak, nie wiem, jak samochód został wynaleziony, co stajenni stracili pracę, to nie powinien nigdy powstać samochód, bo cała struktura, kurwa, konnych przestała istnieć. Tyle ludzi straciło pracę. No, konie straciły pracę. Stajenni, ludzie, którzy kurwa czyścili pewnie... <laughs> Stop koniem na morskie oko. <laughs> No. Więc no, to, że ludzie będą tracić pracę, to jest normalne, no. To już się działo i się będzie dziać. Nie, kurwa, nikt nie zatrzyma postępu tylko po to, żeby ludzie mieli pracę, ale ludzie myślę, że bo to jest kompletnie inny region teraz niż poprzednio, no. Bo zostaje jedni to wszystko to fizyczne prace, ludzie to bardziej mieli wyjebane w to, gdzie jest... Teraz chodzi o artystów, to kurwa ludzie już mają jakieś, nie wiem, inaczej na to patrzą kompletnie. Bo ludzie chyba zawsze myśleli, że artyzm u człowieka jest czymś unikatowym i się tego nie da nigdzie odtworzyć, no. Żadne inne zwierzę tego nie ma. I teraz jak robot to potrafi robić, to już ludziom odpierdala. Ty dobra, co mam teraz zrobić? No, będę musiał drewno podpalić. Musiałem to zrobić, chuj był. No nie miałem k***a zapalniczkę żelaza, no. Co miałem, wykopać żelazo i przypalać? Ty, zajebiste wejście, 2 minuty. Jest gdzieś, ale daleko. No jakbym teraz dostał bridge'a od razu. Nie, ten rekord jest tak prosty do pobicia, no tylko seeda potrzebuję. Co wczoraj? Wczoraj nie miałem żadnego seeda dobrego. Od 2 dni, odkąd zacząłem grać, nie miałem żadnego seeda jeszcze do zagrania. Ty VYSOTZKY teraz wróci do Polski, czy nie? Na święta. Czy on się tu już nie pojawia, bo się boi, że go dopadną. I co on teraz tą całą kasą zrobi z Malty, jak nawet do kochanej Polski nie może wrócić? To jest tak zwany młody strat. To autorski sposób robienia portalu, wymyślony przeze mnie. Będę go robił z 2 minuty, ale chuj wie.
Kurwa! Daj mi zagrać jakiegoś seeda, proszę cię. Prawda, że ja i Luki jesteśmy w związku? Nie. Luki mówi, że jesteśmy? Stare info. O ty kur... No, szmato! Skąd? Puls mi poskoczył od kawy. Bo wziąłem łyka. Co ja zrobiłem? To ja tego seeda. Uczyłem się na weterynarii, czy jest to możliwe, aby w prawdziwym świecie zrobić kobietę lisiczkę? <laughs> To bardzo ważne. Myślę, że może. Nie wykluczam tej możliwości chyba. Myślę, że dla dobra ludzkości kiedyś powinniśmy spróbować to osiągnąć. No to najpierw trzeba by znieść zakazy badań genetycznych nad ludźmi. Bo teraz chyba tylko w Chinach są legalne. Może Chiny nas uratują. Co? Co? Co to kurczak robi? Codziennie mam jakąś anomalię w tej grze. To jest wina Intela. No jak pływa na środku oceanu kurczak? To jest kolejna anomalia growa. No cicho. To jest to, to jest ten run. Kurwa, to jest idealny zestaw. Zestaw speedrunnera. Rawinka. Czy to będzie idealne wejście? Żarcie bloki, wszystko, złoty helmet. Wypierdalaj tym szkieletem. Kurwa! Mi psujesz rana zajebistego. Ty, co jest? O. Zajebiste wejście. Proszę, Bastion. Ty jest, ale kurwa, gdzieś dalej. Nie na respie. To się łączy z kosmitami, czy o co chodzi z tą piosenką? To jest dobra muza do grania. Tylko Bastion mi się przydał. Czy ja słyszę ogień? A widzę go, widzę go. No ale jest daleko. Nie, 6 minuta 30 wejście do Bastionu, no. I to jest... O, bridge! Bridge! Din, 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 din. Pokażę wam, kurwa, to się robi. To jest 6. minuta. Patrz, jak szybko wyjdę z tego. No ja pa, dwa hogi są. I idealnie na miejscu, gdzie jest, kurwa, Donkey Konga muszę zrobić. Dobra, czaj. Trochę mi to dłużej zajmie, ale zrobię to na bezpiecznie. To tak, Donkey Konga się robi tak, uwaga. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. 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 Tutaj robisz im przejście. Kurwa, nie tak. Czy mogli wbiec? Tutaj niszczysz blok. Teraz się gonią. Rzucasz tutaj dwa bloczki, trochę złota. To jest... To jest bad gap! Czy nie? Dobra, dole tego rana. Do kurwa! Kill off.
No szmato! No badga bym na lewo, no to musiałem tak zrobić. Już bez sensu było to grać. Ale tam początek był idealny tego rana. Zajebisty cześcik, szybka rawinka. Tak, tak. Tak. Tak, i teraz kładę drzwi na nowo. Biorę tu z boku. Kurwa. Muszę zniszczyć i postawić blok, czy mogę po prostu postawić drzwi i zniszczyć bez stawiania bloku? Same drzwi? Czy drzwi i blok? Wie, no ja p***dolę. No kurwa, co jest z tą kamerą? Czemu ona jest taka niestabilna?
Pseudonim Dziś lody, ja jej godo, nie mam czasu, poziomki, idę do lasu.
Dobra, chuj. To jest dla nauki.
Ona chciała jeść kaktusa płaska.
No, zrobi się obsidian, zajebać. Nie celuję w czas Mamona, celuję w czas VYSOTZKY'ego. No, przez 2 minuty. No prawie. Całe 2 minuty portal. Dobra, jaki skipek? Potrzebuję czegoś szybszego do ranów. O k***a, to jeszcze forteca jest chyba obok. Znaczy na pewno jest forteca, ale nie wiem czy... Czekaj. Czy ja dobrze zmierzyłem? Coś szybszego. O, jest tam bastion. To jest treasure? Treasure chyba. Jak coś to na South, South, zapamiętaj South. South, pamiętajcie South. Ja nie pójdą za mną świnie, bo to są te... To może być koniec Minecrafta po tym. Co on robił u góry? O, ale dobra, zajebiste trady będą jednak. Pa ile świń. Wszystkie tu były zestakowane. Ty, jeszcze perły mi dał. Dwa obiego. I tu jeszcze są. Morda. Ty, ja zaraz mogę iść. Perła na south, south, south. Szybko, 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 szybko. Obsydian jest, perły są. Nitek, kurwa, po chuju. Więcej potek by się przydało. Glowstone. Nic nie ma złota, nie? 52, 52, 54 to jest 10. 13 na 3, z 5 łóżek? 4 łóżka. Jeszcze Anchor w dodatku musi wlecieć. I teraz zrobię reset. Na 4 łóżka trzeba będzie zrobić smoka. Nic trudnego. South, pamiętaj south. Tam. Ty, to nie jest taki dobry czas wcale, kurwa. Nie mogę tego rozbić Blaze'u bedem.
No nie ma tu blazów! Nie, to jest zbugowana struktura. Reset. Tutaj. Dobra rozgrzewka to była, no. Teraz mogę, dajcie mi teraz dobrego seeda. Sylwestrowy stream, no i odpalę rano z Minecrafta, nie? Ale wieczorem raczej nie. Nie wiem, czy w Wigilię będzie stream. Jeszcze zobaczę. To by musiał być też krótszy i jakoś rano. One Pixel Kadra i Max Verstappen pytałem, czy chcę dołączyć do nich na hardcore. No nie mogę, kurde, muszę czas zrobić. O! O! Widzę go! A! <laughs> To jest takie głośne. Gerbito, dzięki. Gotowanie nie wiem, raczej nie prędko. Pustynny kowal, on zawsze dużo daje. Zawsze, o kurwa! Lepszy asortyment zawsze jest na żelaznym kowalu. Lawa, lawini. Czemu już nie lubię starego XI? Kto wie, że nie lubię? Z każdym mam chyba normalne relacje. Pewnie jako jeden, jedyny. Nie krasuje się, nie siedzę na Discordzie. Chcę robić swoje rzeczy, no. Naprawdę, chyba jestem jedyną osobą. Nie wiem, czy Suchar ma z kimś dramę? VYSOTZKY ma Suchar dramę? No Popo ma z Lukim. No to da, no to kurwa. To jestem chyba jedynym, który do nikogo nic nie ma. Z Polakiem? No nie mam z nim kontaktu od jego odejścia. No też nie jest tak, że go jakoś nienawidzę, no. To jest już go pewnie nie znam. Bóg mi specjalnie daje teraz seedów, żebym się rozgrzał i wtedy mi po tygodniu god seeda jednego i będzie po sprawie. O ty! Dobra! Nie powiedz, że nie mam zepsutych seedów! To jest wina Intela, mówię wam! <laughs> Nie mogę z tą kamerką. To jest takie anomalie się dzieją na tych seedach. Kurczak na kurwa na środku oceanu. Świnie mają jakiś range ataku. Co to ma być? Kowal bez skrzynki. Kto to widział? To idealnie się musiał grzyb zrespić tak, żeby czanki z tego. Ale patrz! Kobla nie rozjechał. Tylko rozjechał samą ten grzyb. Dobra, umiera za to. Ktoś musi ponieść konsekwencje tego grzyba. Na oczach matki. Nie widziałeś czegoś takiego? No właśnie, ja ty mówię, Krawcior, no. Ja też nie widziałem. Nigdy. <laughs> Dobra, kur... Piekarz. Ty, piekarz z czapką piekarza. Ty no, nie jest taki ten bazalt. O! Bridge, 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 bridge. O kurde. Ty, złoto mi... A nie, już myślałem, że kurde złoto mi usunęli z mapy też. Na tym Intelu. Skurwym. Dobra, kurde, zabić.
No trzyma to! A małe komplikacje, nic się nie dzieje. Dalej robimy Donkey Konga. O, no bo na czas powiedziałem. Zapomniałem. Kurwa! Oddaj. Dobra, może fort jest blisko. Muszę zrobić za 15. Nie muszę mieć World Record Pace'a, no. Kurwa, nitek dało i pereł od ale ile tych pereł? Zero Cycle? Ty no w sumie ta. Zero Cycle może mi nadrobić ten czas stracony. Na tego rana. Ty nie wiem, gdzie on był. Dobra, jedno. Potrafię być sub 9 w forcie, to na luzie. Bo mi basy zajmuje 2 minuty 30 max na zrobienie. Więc po prostu trzeba, muszę się zrespić blisko. I dobre wejście mieć. Nie no, strzelam dwa tygodnie, ale to nie ode mnie zależy, no. Mam teraz 20 dni, żeby zrobić czas. No to jak go teraz pobiję, to on już mnie nie pobije, nie ma chuj. To bym musiał też ponad miesiąc grać. A nie wiem, czy on ma psychę taką, żeby to zrobić. Bo jak zamiast dać 2 trzecie szklanki, to by się dał dwie albo trzy szklanki, dwie albo trzy. <laughs> Tak. Ale czego? Mąki? Cukru? <laughs> Jak trzy szklanki cukru? Kurwa, zęby mu wypadną od tego cukru. Jak on to zje. <laughs> Nie ma, nie ma dwóch zębów, ma więcej trochę. Trochę mu zostało jeszcze. Boże, teraz jakbym bridge'a dostał z TNT. O, jest! To nie jest pancake, nie? Nie ma opcji, za dużo jest magmy na pancake'a. Proszę, dobry... Dobry nether, i to jest ten run. Kurwa, dobry teren jest. Forteca na 0-0 kordy. Ty, to są... Kurwa. Dobra, cicho! Ja idealnie wystawiony spawner jeszcze Blaze'ów. Niech to będzie bridge, niech to będzie bridge, to ja to zrobię w 3 minuty. Wszystko. Jest bridge! Dobra, cicho. To jest ten run. Może serce mi zaczyna bić szybko. To jest boskie nasienie. Dobra, po to trenowałem całe życie. 15 lat grania w Minecrafta. O co ja robię? Przecież mogę... Ty, ja dobrze to zrobiłem? Tak. O kurwa. Lewy dobry, czyli Donkey Kong, Donkey Kong. Bo ja tego nie zrobię, jak one tu są. Jak ja mam teraz je zabić? O kurwa! Dobra, zaczynam panikować. Czemu tylko... Alo, świnie? Gdzie są wszystkie świnie? Kurwa, nie, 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 nie. Skąd one idą? Skąd one idą? Nie bij, nie bij, nie bij. Dobra, kurwa, ale świń mam! Morda. Skup się. Rzucę se tutaj.
Mogę iść, kurwa, już mogę iść, ty! To jest minuta, półtorej minuty bastion. Jak już to 30 jest, ty? Myślę, że szybciej to kurwa zrobię. Da, cicho. No, jeszcze jedna fotka? Ile stringów? Co jest z tymi stringami? Ty no. Jedna potka tylko. Ach, starczyć. Mam drewno? Mam 9. Na TNT robię. Blaze na TNT. Nie. Jak się robiło ten? To było LK i twardy blok przy spawnerze, nie? Bombie. No, bombie, bombie. Gdzie jest? Kurwa, ja pierdolę. Dobra, tym. Mieć miczanki, żeby ten nie strzelał. Dawaj, dawaj, dawaj. Od razu zrobię sobie portal. Muszę siekierkę zrobić. A, kurwa. Powinienem... O nie! Nie! Nie strzelaj! Szmato, zaraz mi... Nie, 4 sekundy. O, ja pierdolę się. Cicho. Kurwa. Jak mam wejść do tego portalu? <laughs> Dobra. Ja. To dalej może być dobry run. Ja proszę, proszę, szybko, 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 szybko. Nie, tak się wyjebie, no. Woda? Kurwa, no. Miałem dwa czanki ustawione. Ja pierdolę, to był ten run. Wszystko było idealnie w tym runie. Dobra, wytnijcie ten moment z woda. 1600 bloków, nie tak źle. Kurwa, no. Co ja zrobiłem?
Elo.
Elo.
No i coś zrobił?
Seed był.
Nie był. <laughs> Znaczy bastion daleko, ale poza tym był fenomenalny.
Był, kurwa. Daleko basen i nie było żarcia. Dobra, dawaj streama, jak ty to robisz. Dobra, będę udawał, że to ja to gram. Dobra, mamy wyspę.
Dobra, a to Burit był, mówisz?
Padam to drzewo, to nie jest normalne drzewo.
<laughs> No spore, to prawda.
To jest intelowskie. To pod rekord, no. Dało się na nim rekord zrobić na pewno.
No pod twój na pewno, no to spokojnie.
Kurwa, grzybki zbierasz? No dobra, bo wiesz, to 3 grzyby to za mało.
No niekoniecznie, po prostu bym zebrał. Ale ty z taką masz trzęsiawę, że naprawdę, nie?
No patrz, jak to... <laughs> Kurwa, po co tak robisz? Która, bo 8 minuta na Blazach byłem chyba? A, i ty masz jednego Hogina zamiast dwóch. Masz AMD czy Intela?
Intela mam. Jeszcze ile złota.
No, kurwa, nie wiem, no. Piękny seed.
Też mało potek.
Dobra, to dwie. Miałem jedną.
No ta. To trochę zaważyło, to akurat pechowo faktycznie.
61 z Lukim występował golenie się.
Już nie ma żadnych challenge, kurwa, nie ma co robić, wszystko zostało zrobione. No chyba, że o piercing w sutkach.
<laughs>
To moja propozycja sprzed 2 lat. Ale nikt nie chciał wtedy.
No pamiętam.
No widzisz, kurwa, już 8 minuta, to nie jest taki dobry seed wcale.
Nie no jest. <laughs> To jest pod moje PB spokojnie nadal, a patrz, jakie rejty. 4 na 13. Już bym był w Strongholdzie, jakbym dostał jakieś 6 na 8. Wątpię, że to był teren.
Nie no, to jest Bill. No, <laughs> no i dobra, i macie swojego krafciora.
Oj chuj. Klasycznie. Jest jedna droga chyba.
Kurwa, dobra, zajebisty stronghold. I ty, potrafię tego! Zero cycle, bym zrobił jeszcze zero cycle na tym seedzie.
No.
Dobra, krafcior, jesteś chuj. <laughs> Ja ale.
Jestem. Ale nie, nie zrobiłbyś tego, bo to jest chyba wyższy tower niż ten, co umiesz.
Tak, a. No nie, to jest 9-7.
Ta, to jest 9-7, tego nie umiesz.
No to chuj, nie zrobiłbym. <laughs> Skitu, jak ja mam grać dobrze, jak to jest mój coach?
No ale no, ten teren drugiego portalu myślę, żeby ci zabił tego pace'a. Ale i tak, no w tym forcie taką padakę grałeś.
Dobra, pierdolisz. Dobra.
Jutro siądzie.
No tak, no. Buduję po prostu skilla.
Idę grać rankedy, nie? Idę się odpalać.
Ja się też idę. Może, daj, może ci wysnajpię. Już nie trafię na tego Samsunga pewnie nigdy, żeby rewanż zagrać. Sub 30. 3 win z rzędu. Mogę go tylko raz uderzyć. Ty! Co? Co jest? Co się stało? <laughs> Jedno za daleko? Czyli poduszka musi być nad spawnerem, tak? Ty, 97% 400 kratek lecieć na jednym? Mam przewagę. Dobra, kurde, skanuję. Ty, no, zmieniło się o 200 kratek, bym chujowo poleciał. <laughs> 200 kratek stąd. A, za wysoko, dobra. Myślałem, że jestem niżej, bo już widziałem k***awę. Nie spojrzałem. Dobra, git. Dobra, prosto. Coś kurwa. Lewo? Lewo, ale to nie wiem, czy jest za dużo. Lewo, lewo góra chyba. Ty, no nie ma jednak. Albo jest jeszcze niżej? Da, przy dwóch bibliotekach jest. Typowy Intel Run. Skoczyłem. On się gdzieś obrócił? A tu. Dobra, no. W której minucie byłem w Strongholdzie? Z 14 jakoś? Gdybym nie robił spawnera łóżkiem przypadkowo, to bym pobił czas VYSOTZKY'ego. Na takim seedzie. To jest możliwe, tylko potrzebuję seeda. Jutro już pobiję ten rekord, jak dostanę dobrego seeda. Na 100% tak będzie. Dobra, elo.